No, jak Roberto się będzie chciał przyznać, ile ma lat, to śmiało możesz powiedzieć. Dzisiaj zapraszamy, żebyś tak powiedział po prostu o sobie.
Zaproszenie księdzu proboszczowi, wam wszystkim. E, Wjeżdżając tutaj, zadałem sobie pytanie, po co pojedziesz? Żeby coś mówić, żeby jakąś naukę przedstawić. O, nie, Roberto. Idziesz, aby miłować. To jest ten sens tej podróży. Kapłanem jestem o, teraz w międzyczasie od dwudziestu lat. Tak.
To ile miałeś lat, jak zostałeś księdzem?
Słucham?
Ile miałeś lat, jak zostałeś księdzem?
A, no, no, więc chcesz, chcesz, żeby oni odkryli, ile mam lat. Tak? Ja miałem sześćdziesiąt siedem lat wtedy, kiedy zostałem księdzem. Teraz mam osiemdziesiąt osiem lat, żebyście wiedzieli, tak? Ale nie czuję się tyle. Tak. E, no i właśnie jako kapłan no, e, stałem się kapłanem, ale mama przez te czterdzieści lat życia jako focolarino świecki e, noszę głęboką świadomość, że każdy ochrzczony jest też kapłanem. Jest królewskim kapłanem. Tutaj, który siedzicie tutaj, jesteście wszyscy kapłanami. Spotkałem ruch Focolari i ruch Focolari fascynował mnie, ponieważ w ruchu Focolari spotkałem chrześcijan dobrych i radosnych. I to bardzo mi się podobało. I wtedy zadałem sobie pytanie, skąd ta radość?